Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć, witajcie. Dzisiaj na naszym stole coś, czego nie było u nas od dawna.
Tak, a jest to?
Multitool Leatherman Rebar.
Zapraszamy.
Zapraszam.
Słuchajcie, dzisiaj tak narzędzie takie typowe, który każdy z nas może korzystać, może mieć to w kieszeni, w plecaku, e, do zabrania, do każdego warsztatu, w każde miejsce.
Znaczy, co mnie nauczyło w ogóle posiadanie multitoola, bo z multitoolami latam już lat chyba z siedem, to to, że jak masz go przy pasku, to jest już po, po, po pewnym czasie masz taki odruch, że od razu sięgasz do paska i nie szukasz innych narzędzi, więc ten podstawowy zestaw rzeczywiście fajnie i warto mieć ze sobą. E, dlaczego e, pojawił się u nas rebar? E, ja przez ostatnie kilka lat, właściwie no około dwóch lat, korzystałem z multitoola, którego możecie zobaczyć na jednym ze starszych materiałów. E, I ten multitool niestety miał jedną wadę, otóż narzędzia nie miały blokady i się składały. I zrobiłem sobie taką ładną dziurę w palcu.
Kuku.
<clears throat> Tak jest. E, potrzebowałem w skórze zrobić dodatkowy otwór i niestety narzędzie się złożyło i wyryło mi
A.
taką dosyć sporą ranę. E, no i on od razu wylądował na półce. Stwierdziłem, że może w nowym warsztacie <clears throat> pojawi się u nas na ścianie razem z innymi narzędziami, natomiast kwestia była zmiany na to.
A. Słuchajcie, on był przez nas używany, chcieliśmy się nim pochwalić Wam, żebyście zobaczyli, jak jest wykonany, co on posiada, do czego go możemy e, użyć, e, jeżeli zabraknie nam narzędzi.
Tak jest. I co możecie mieć przede wszystkim cały czas ze sobą?
Oczywiście. Więc słuchajcie, nie przedłużając, od razu przejdziemy z bliska, pokażemy Wam po prostu, e, z czego on jest, e, z czego on się składa.
Zapraszam.
Zapraszamy.
W końcu będziemy mogli <laughs> wyrzucić pudełko. I co mamy w pudełku? W pudełku mamy standardowo, słuchajcie, uwaga, wyciągam <laughs> instrukcję obsługi z opisem wszystkich narzędzi. I to jest instrukcja uniwersalna do kilku modeli. Tak jak widzicie, jest tutaj i charge i, i w ogóle e, wszystko po kolei jest opisane. Oczywiście oprócz tego jest kabura do paska nylonowa.
Naklejka Leathermana. I tu już w środku nie ma nic więcej oprócz zapakowanego, tak jak był zapakowany oryginalnie w folijce naszego multitoola. Leatherman Rebar jest pomniejszoną wersją Super Tool trzysta, jeśli dobrze pamiętam. Jest bardziej kompaktowy. I co możemy na jego temat powiedzieć? Narzędzia rozkładają się, rozkłada się on w ten sposób. Mamy tak kleszcze precyzyjne, kombinerki, obcinaczki do drutu, które jak widzicie są wymienne i to było bardzo ważne dla mnie, ze względu na to, że to najczęściej zużywało mi się we wszystkich multitoolach, które miałem, więc chciałem, żeby te były wymienne. I można kupić zestaw naprawczy w postaci nowych śrubek, nowych obcinaczek i kluczyka do ich wymiany. Oprócz tego, e, jeśli złożymy go w tej pozycji mniej więcej, to po długości mamy miarkę, która jak widzicie z jednej strony jest w calach, a z drugiej strony jest w centymetrach. No, można z niej od czasu do czasu skorzystać. W sumie, w sumie mamy do dyspozycji niecałe dwadzieścia centymetrów. Składamy go całkowicie. Strona, no nazwijmy to prawa, już żeby się nie kłócić. Zaczynamy od noża. E, tak jak mówiłem, wszystkie narzędzia są blokowane, więc e, w tym momencie to narzędzie już nam się nie złoży. Dopiero w momencie wciśnięcia blokady ono się nam składa. I mamy tak, mamy nóż, mamy e, pilniczek dwustronny, tak jak widzicie, mamy oczko do e, zamocowania do jakiegoś łańcuszka, sznurka, w zależności od tego, jak lubimy nosić naszego multitoola. Śrubokręt płaski, szydło i drugi mniejszy śrubokręt płaski. Natomiast z naszej drugiej strony mamy drugi nóż, jest to ostrze do cięcia materiałów włóknistych, e, bardzo fajne, ząbkowane. Z drugiej strony mamy piłkę, Otwieracz. Jest to otwieracz. Może tak to spróbuję pokazać. O! Jest to otwieracz do konserw, który równie dobrze może, którym równie dobrze możemy otworzyć sobie też kapsle. Oraz śrubokręt krzyżakowy i na tym śrubokręcie na chwilę się zatrzymamy, ze względu na to, że do tego modelu jest możliwość dokupienia nakładki. Jest to taki osobny zestaw, nakładamy nakładkę i ta nakładka ma końcówkę, w którą pasują wszystkie standardowe bity, ale oprócz tego w zestawie jest jeszcze kilka bitów pomniejszonych, bo to jest w takim fajnym magazynku. Myślę, że nagramy za jakiś czas na ten temat materiał również. I tam jest też kilkanaście podstawowych bitów. I to były z grubsza wszystkie narzędzia, o których chcieliśmy Wam powiedzieć, które są tutaj zastosowane. Natomiast tych narzędzi jest, które wymieniliśmy, jest piętnaście. Dlaczego? Dlatego, że e, producent dzieli nasze obcinaczki na docięcia drutu czy tam kabla miękkiego i twardego. Stąd ta dolna część jest delikatnie wpuszczona, widać taki charakterystyczny ząbek. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, w tej części zastosowano dwa takie zaokrąglenia, które mają ułatwić zaciskanie e, tulejek elektrycznych.
Widzieliście multitoola. Jest to całkiem inny multitool niż um, można spotkać um, w innych firmach. Z tego względu bardzo fajne jest to, że tutaj nie zastosowano żadnej właśnie sprężyny. Z, dlaczego?
Aczkolwiek jedni to lubią, inni nie.
Tak, ponieważ y, gdzie mamy na przykład sprężyny i pracujemy naszymi szczękami, za, mm, nieraz te sprężyny y, tracą swoją y, właściwość, czyli rozregulowują się.
Tak?
I wtedy po prostu mamy problem nawet, żeby nam, żeby ścisnąć dany, dany element. Ale też yy, widzę, że Jacek tu się też wyrywa, zaraz oddam mu głos. Fajne, fajne jest to, że wszystkie, że wszystkie te elementy, tak jak Jacek wam pokazał, są blokujące.
Jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja. Tak. I to jest właśnie to, o co mi najbardziej chodziło, żeby one się blokowały.
No.
On chodzi całkiem ładnie, zgrabnie. E, stal, z której wykonane są ostrza, to jest stal czterysta dwadzieścia H C. Natomiast y, waga jego wcale taka mała nie jest i czuć ją przy pasku, wbrew pozorom. Mówię to po kilku tygodniach już y, noszenia go ze sobą, y, a waży on...
Mhm. Waga tego jest sto osiemdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt cztery grama.
Tak jest, czyli jakoś bardzo y, dużo nie waży. Ogólnie wymiary y, całego złożonego są, sprawdzaliśmy w kilku źródłach i są różne podane, więc po prostu zmierzymy sobie sami.
E, tak będzie najrozsądniej. I to jest piętnaście, powiedzmy piętnaście i osiem, no już tak, żeby było, <clears throat> czyli sto pięćdziesiąt osiem milimetrów. No co, no ja chciałem mieć właśnie urządzenie, które będzie miało blokowane e, te ostrza. Moja żona zrobiła jakiś tam wywiad środowiskowy.
Mhm.
E, zrobiła też wywiad ze mną. To był <laughs> model, który ja miałem de facto też e, dla siebie upatrzony, ze względu na to, że on jest całkiem rozsądny cenowo, bo można go dostać już w budżecie w okolicach dwustu pięćdziesięciu złotych. Więc jak...
Więc sądzę, że jak na takie, e, takiego multitoola to nie jest aż taka wygórowana cena. Tym bardziej, jak widzieliście, możemy go zas-, zastosować nawet do drobnej elektroniki, jeżeli potrzebujemy skrócić, e, kabel bądź nawet obciąć, e, izolację, e, aby dostać się do, mm, że to tak już nazwę, może nie fachowo, do drutu, e, do zawartości, e, naszego kabla. E, więc tutaj przy użyciu nawet tego multitoola jesteśmy w stanie to zrobić. Tak samo jak Jacek Wam ws-, pokazywał, wspominał, e, znajduje się tutaj, e, taki krzyżakowy śrubokręt, na którego możemy także nakładać inne, e, końcówki bitów.
Co też jest fajne, bo wyposażacie się w te bity, które wam się najczęściej przydają w terenie.
Mhm.
Dzięki temu macie cały czas ze sobą takie naprawdę podstawowe, <clears throat> bardzo kompaktowe narzędzie. Jestem z niego mega zadowolony. To jest mój w życiu chyba z dziesiąty, może nawet lepiej multitool. E, więc co jakby podsumowując całą tą akcję, co możemy powiedzieć e, chyba słowem takiego podsumowania, to to, żebyście jednak nie bawili się w inwestowanie w multitoole za czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych z marketów spożywczych, e, bo bardzo szybko się zrazicie, będziecie mieli wszędzie luzy, których tutaj po prostu nie ma i nie mają prawa wystąpić, będziecie mieli luzy na narzędziach, bardzo szybko się zrazicie i przez to będzie problem po prostu później z, z dobraniem sobie czegoś właściwego. E, on tani nie jest, e, ale wart jest tych pieniędzy, choćby ze względu na długoletnią gwarancję, która jest na niego. Co by się z nimi nie działo, to po prostu Leatherman je naprawia i nie ma z tym najmniejszego problemu.
Tak, tym bardziej, że całe, całe elementy, widzicie, tutaj nie ma żadnych nakładek gumowych, e, co w większości właśnie multitooli, mm, niektórych, nie, oczy-, oczywiście nie we wszystkich, ale w niektórych także właśnie się znajdują, że przykładowo, em, guma antypoślizgowa przykładowo, bądź jakiś materiał znajduje się na rączkach, e, który po długoletnim, czy nawet bardzo dużym używaniu właśnie one się też ścierają, przecierają się.
Jak jest guma kiepskiej jakości, to zaczynają się kleić i, i, i różne inne historie.
Tak, zaczynają się kleić i
On jest tutaj bardzo fajnie wykonany, zresztą zobacz, tak, możesz ściskać i nie ma opcji, żeby się gdzieś tutaj...
nie ma żadnych ostrych takich narzędzi. Tak. Wszystkie, wszystkie tutaj te da-, dane elementy na uchwytach są zaokrąglone do środka, nie? Więc nie będziemy nawet, e, przy mocnym nawet ściśnięciu materiału, jak będziemy łapać w szczękach, dane te elementy nie będą nam się wbijać tutaj w palce, nie? Więc to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie.
Tyle w tym temacie, nie będziemy przedłużać bardziej. Generalnie e, sprzęt warty polecenia. E, myślę, że nie zawiedziecie się na sprzęcie tego typu, naprawdę gwarancja robi swoje, jakość wykonania e, również. E, co? I nie będziemy robić żadnego testu, no bo co możemy zrobić? Przeciąć kabelek, e, albo za, zaostrzyć patyka, czy przeciąć kawałek e, materiału.
Tak, no to...
No sprzęt za te pieniądze da sobie z tym radę w zupełności. No sami wiecie, do czego możecie go wykorzystywać w tak zwanym międzyczasie.
Tak, tym bardziej, no...
A ja wprowadziłem chyba w błąd, bo kabura jest wykonana z kordury, żeby nie było.
A, no tak, to się zgadza. No i jak widzicie, można przyłączyć poprzez pasek. Normalnie zakładamy sobie wtedy, kiedy będziemy potrzebować, bądź chowamy normalnie do pokrowca i także możemy wrzucić do plecaka. Nie ma najmniejszego problemu.
Waga jest taka, że on nie ciąży jakoś bardzo mocno. Czujemy, że mamy coś przy pasku, ale konstrukcja tej kabury jest taka, że ani nie zawadzamy, ani nic.
Mhm.
Natomiast w momencie, w którym ściągam spodnie i kładę na oparciu, to czuję, że jedną stronę mi ściąga bardziej, zwłaszcza że z drugiej strony jest cippo, które waży mniej, więc zaczyna po prostu na jedną stronę przeważać.
A, no to wtedy... Mhm. To co, słuchajcie, znacie e, naszego nowego multitoola. Widzieliście, jak wygląda, do czego go możemy e, użyć, jakie ma zastosowanie. Chcielibyśmy, abyście się pod naszym materiałem pochwalili, e, z jakich multitooli wy korzystacie, z jakich firm wy korzystacie.
Jeśli macie coś, co jest multitoolem budżetowym na przykład bardzo, a uważacie, że jest bardzo rozsądny jakościowo, podzielcie się tą informacją, może taki, taka prezentacja też u nas się pojawi. Myślę, że w granicach dwóch, trzech tygodni wystarczy nam na obycie się z narzędziem na tyle, żeby być się w stanie wypowiedzieć, gdzie i jakie ma wady.
Mhm.
E, zwłaszcza, że no, rzeczywiście używane one są dosyć mocno. A my oczywiście standardowo zapraszamy Was na e, vlogi, które wpadają z Partyzanta w środku tygodnia, na live'y, które są co niedzielę o dwudziestej.
Także na Facebooka, Instagrama, także Twittera, e, do wszy-, na, oczywiście na grupy facebookowe, gdzie tam się pojawiamy. Do wszystkiego macie linki na dole pod każdym z naszych materiałów.
Tak jest. Oraz na nasz drugi kanał. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć!